W nocy z piątku na sobotę w niewielkim Wąbrzeźnie, położonym w województwie kujawsko-pomorskim, doszło do dramatycznego zdarzenia, które wstrząsnęło lokalną społecznością. Policja, odpowiadając na liczne pytania i zarzuty, stanowczo podkreślała, że ich działania były przeprowadzone zgodnie z obowiązującymi procedurami i dostosowane do sytuacji, która w krótkim czasie wymknęła się spod kontroli. Całe zajście rozpoczęło się tuż przed godziną drugą w nocy, kiedy dyżurny komendy otrzymał pilne zgłoszenie dotyczące młodego mężczyzny znajdującego się pod wpływem substancji odurzających. Osiemnastoletni chłopak miał zachowywać się wyjątkowo niebezpiecznie, uderzając z impetem głową o ziemię, czym nie tylko zagrażał sobie, ale i budził ogromny niepokój wśród przechodniów. Kiedy funkcjonariusze dotarli na miejsce wezwania, ich oczom ukazał się widok, który wyraźnie świadczył o powadze sytuacji. Na chodniku leżał wyczerpany i nieprzytomny młodzieniec, a przy nim klęczała jego pięćdziesięcioczteroletnia babcia, zrozpaczona i próbująca bezskutecznie przywrócić go do równowagi. Policjanci, widząc skalę agresji, zmuszeni byli zastosować środki przymusu bezpośredniego. Obezwładnili nastolatka i założyli mu kajdanki, by nie dopuścić do dalszego narażenia jego zdrowia i życia. Zgodnie z procedurą natychmiast wezwano na miejsce karetkę pogotowia. Po przyjeździe ratownicy wraz z policjantami umieścili osiemnastolatka na noszach i unieruchomili pasami, aby zapobiec kolejnym niekontrolowanym ruchom, które mogłyby przynieść jeszcze większe szkody. Na wyraźną prośbę ratowników jeden z funkcjonariuszy wsiadł do środka karetki, aby towarzyszyć zespołowi medycznemu podczas transportu, natomiast drugi podążał za pojazdem służbowym radiowozem. Z relacji policji wynika, że w trakcie przejazdu do szpitala młody mężczyzna zachowywał się bardzo agresywnie. Mimo przypięcia pasami, próbował wyrwać się z noszy i uwolnić, co zmusiło zarówno ratowników, jak i policjanta do podejmowania szybkich działań, by nie dopuścić do dalszego pogorszenia jego stanu. Niestety w pewnym momencie podróży chłopak nagle stracił przytomność. Ratownicy natychmiast przystąpili do resuscytacji krążeniowo-oddechowej, walcząc o jego życie jeszcze w karetce. Po dotarciu do szpitalnego oddziału ratunkowego w Grudziądzu młody pacjent został niezwłocznie przekazany w ręce lekarzy. Mimo intensywnej walki, która trwała kilkadziesiąt minut, nie udało się go uratować. Śmierć osiemnastolatka stwierdzono chwilę po godzinie trzeciej nad ranem, pozostawiając jego bliskich w niewyobrażalnym bólu, a funkcjonariuszy i ratowników w poczuciu bezsilności wobec tragedii, której, jak się wydaje, mimo podjęcia wszelkich możliwych działań, nie dało się uniknąć. Sprawa ta błyskawicznie nabrała rozgłosu, wzbudzając emocje i rodząc wiele pytań o granice użycia siły, skuteczność procedur i odpowiedzialność służb w tak trudnych sytuacjach. Dla wielu mieszkańców Wąbrzeźna ten dramatyczny epizod stał się bolesnym przypomnieniem, jak cienka jest granica między próbą ratowania a tragedią, której nie sposób było powstrzymać. W kolejnych godzinach po dramatycznej nocy w Wąbrzeźnie emocje wśród mieszkańców i internautów zaczęły narastać. Na jaw wychodziły nowe informacje, które tylko dolały oliwy do ognia.
Jak podał Super Express, matka zmarłego osiemnastolatka twierdziła, że jej syn, w trakcie brutalnej interwencji, skarżył się funkcjonariuszom, iż nie może swobodnie oddychać i błagał o pomoc. Według jej relacji wołanie chłopaka o ratunek nie spotkało się jednak z żadną reakcją, co dla wielu stało się dowodem na nieludzkie potraktowanie młodego człowieka. Policja, mimo tak poważnych oskarżeń, pozostawała niewzruszona. Komenda Wojewódzka Policji w Bydgoszczy wydała oficjalne oświadczenie, w którym podkreślono, że na obecnym etapie wewnętrznego postępowania nie stwierdzono żadnych nieprawidłowości w działaniach funkcjonariuszy. Zaznaczono, że zarówno użycie siły fizycznej, jak i założenie kajdanek były w pełni adekwatne do sytuacji, a wszystkie czynności przeprowadzono w oparciu o obowiązujące procedury. Tymczasem opinia publiczna domagała się bardziej szczegółowych wyjaśnień. Pojawiły się pytania o dokumentację z miejsca zdarzenia. Okazało się jednak, że policjanci z Wąbrzeźna nie mieli na sobie kamer rejestrujących przebieg interwencji, ponieważ ich komenda nie została wyposażona w taki sprzęt. Tę lukę częściowo wypełnić miało nagranie wykonane przez przypadkowego przechodnia, który telefonem komórkowym uchwycił fragment działań funkcjonariuszy. Policja zapewniała, że wszystkie dostępne materiały, włącznie z nagraniami z monitoringu ulicznego, zostaną dokładnie przeanalizowane, by wyjaśnić każdy aspekt tej tragicznej nocy. Władze policyjne starały się również przekonać opinię publiczną o wysokich kwalifikacjach interweniujących funkcjonariuszy. Z oficjalnego komunikatu wynikało, że byli to doświadczeni mundurowi, pełniący służbę w ogniwie patrolowo-interwencyjnym. Pierwszy z nich miał już dwanaście lat doświadczenia w pracy w policji, drugi osiem. Obaj także w lutym tego roku uczestniczyli w specjalistycznym szkoleniu, które miało ich przygotować do reagowania na sytuacje nietypowe oraz do pracy z osobami przejawiającymi niestandardowe zachowania. Mimo tych zapewnień, sprawa daleka była od zamknięcia. Wewnętrzne postępowanie wyjaśniające w policji toczyło się swoim rytmem, jednak równocześnie niezależne śledztwo rozpoczęła prokuratura. Śledczy mieli za zadanie ustalić, czy interwencja rzeczywiście została przeprowadzona zgodnie z prawem i procedurami, czy też doszło do przekroczenia uprawnień i narażenia życia młodego człowieka. Choć dla wielu ludzi, zwłaszcza dla rodziny zmarłego, odpowiedzi wydawały się oczywiste, prawnicze procedury wymagały szczegółowej analizy każdego dowodu, każdej sekundy nagrań i każdej relacji świadków. W tle całej tragedii coraz głośniej wybrzmiewało także pytanie o szerszy problem, o wyposażenie jednostek policji w nowoczesny sprzęt oraz o rzeczywistą skuteczność szkoleń w zakresie interwencji wobec osób będących pod wpływem substancji psychoaktywnych. Wąbrzeźno, choć jeszcze niedawno spokojne i senne miasteczko, stało się na chwilę centrum ogólnopolskiej debaty o bezpieczeństwie obywateli i standardach pracy służb mundurowych.